Now I'm in over my head with something I said, completely misread. I'm better off dead, and now I can't see how fake you can be. This hypocrisy's beginning to get to me.
Zastanawiając się przez chwilę nad tematyką strzelanek pierwszoosobowych, uznałem, że większość gier jest niezwykle chujowa. Prawdą jest, że nie dostaniemy już gier w stylu Dooma lub Quake'a, a w zamian mamy do wyboru, no sami wiecie co. Mówię wam o tym dlatego, że bardzo duża większość gówien recenzowanych przeze mnie jest właśnie z tego gatunku. Ale to, co ostatnio zobaczyłem, przebiło kurwa wszystko. Gratuluję wydawcom odwagi, aby coś takiego wydać i żądać za to pieniędzy. Operation Martiarchy, bowiem tak zwie się ten twór, już z początku wydaje się być zjebany. Streszczę wam teraz fabułę. Cała akcja dzieje się na planecie Velian, ale mało to nas interesuje. Wielka pandemia zapoczątkowana przez nieznanego wirusa zamienia wszystkie kobiety w mutanty, które przechodzą pod kontrolę obcej cywilizacji. Mężczyźni są odporni, jednak służą do eksperymentów genetycznych. Federacja Galaktyczna traci swoje transportowce przez nieznane ataki. Śledztwo wykazało, że jest to wina mutantów i naszym zadaniem w pojedynkę jest rozpierdolić całą planetę jako ekspedycja. O kurwa, czy twórcy nie mogli napisać tego w bardziej racjonalny sposób? Wiem, iż ten twór jest z gatunku science fiction, ale bądźmy poważni. Kto to kurwa pisał? Gra nawet od początku nie udaje, że jest dobra. Kurwa, zobaczcie intro tej gry. No co to jest? Totalnie wszystko z dupy. Na chuj robić fabułę, jeżeli od początku ma się na nią wyjebane. A teraz najlepsze. Wcielamy się w tego gościa na końcu. Tak, w tego, co wygląda, jakby go na ziemi napierdalano promieniami UV. I jeszcze te zbliżenie. A mówili, nie rób zeza, bo ci tak zostanie. I teraz zobaczcie, jak świetnie twórcy zrobili przejście między intrem a początkiem gry. Oczywiście jak na grę wysokiego kalibru przystało, zaatakowały mnie super wykwalifikowani przeciwnicy pająki, używając paralizatorów. Zobaczcie tylko na tą grację, co tutaj się dzieje. Używając tego sarkastycznego akcentu udowadniam wam, jak sztuczna inteligencja zsie pałę. No kurwa, co tutaj się dzieje? Wyskakuje do mnie jakieś pająkowate gówno, rażąc mnie prądem. I to jeszcze z jakim stylem? Kurwa, stojąc zamurowany, jakby zobaczył bogatego emeryta w Polsce. Co lepsze, jak wskoczę na stół, zamierają i mają cię kompletnie w dupie. Nawet jeśli skoczysz im na coś przypominającego łeb. Naturalnie rzecz biorąc, reszta przeciwników nie może być gorsza. Dlatego też dostajemy jakąś ułomną wersję Jabba the Hutta, samicę jaszczura albo wersję Jackie Chana z Czarnobyla.
Jak to mnie wszystko wkurwiało. Zacinali się w przejściach lub odpierdalali jakieś cyrki, już nie mówiąc o brakujących kręgosłupach, uśmiercając naszych nieprzyjacieli. Zadania są czytelne i zrozumiałe jak fizyka kwantowa. Dla przykładu w drugiej misji mieliśmy odnaleźć dyskietki. Dobrze, znalazłem pierwszą, niestety ni chuja nie mogłem odnaleźć przejścia do pozostałych celów. Dopiero w internecie zobaczyłem, co mamy zrobić. Otóż naszym zadaniem jest wrócić do tego samego punktu, skąd rozpoczęliśmy misję. Genialne! Co więcej, mutanty pojawiają się totalnie z dupy, będąc wcześniej w korytarzu zupełnie nikogo nie było. Jednak już po uruchomieniu sekwencji włącznika cudem znaleźli się tam nasi szeroko przeze mnie wychwalani przeciwnicy. Do wyboru mamy tysiące rodzajów broni, takich jak tępy jak pień, nóż, pistolet, karabin różniący się tylko wyglądem i drugi karabin. Chcieliście więcej? Pierdolcie się, grasz albo spierdalaj. Ich wygląd to jedno wielkie gówno ze spustem, robione były na niezłym haju. Co więcej, nasz bohater ma 5-metrowe gałęzie, bo przecież trzeba wjebać na pół ekranu jego ręce. Niech wszyscy podziwiają ten kunszt modelatorski. Broń nie ma w ogóle żadnego odrzutu, co nie odkłada się na jakość strzelania. Sterowanie to totalna miernota, bronią celuje się topornie, jakby nasza myszka miała obciążniki. To, co najbardziej mi się podobało z elementu rozwałki, to misję ze skafandrem bojowym. Jednak to i tak odbiega od standardów, gdyż sterowanie nim przypomina bardziej jazdę. O dziwo, w tej grze mamy wielkie czerwone beczki sprytnie porozstawiane przez twórców, by totalnym zbiegiem okoliczności móc w nie strzelić. Oczywiście nie czepiam się tej koncepcji, czepiam się tego, jak to zostało totalnie zjebane. No bo kurwa mać, zobaczcie ten fenomenalny wybuch mogący równać się z rzeczywistością. Przecież wjebanie gifa z internetu byłoby bardziej realistyczne. Płomienie wydobywające się z rur naturalnie też musiały zostać zjebane. Wszak równowaga na świecie musi zostać zachowana. Chcąc zebrać to zacne bonusy oferowane przez grę, płomienie jednym małym uderzeniem zmiotły mojego protagonistę z tego świata. Lekko zniesmaczony chciałem wczytać autosave'a, bo na pewno gra zapisuje nasz stan rozgrywki w bardzo różnorodnych miejscach. Niestety nie. Całą kurwa planszę musiałem zacząć od zupełnego początku. Oczywiście można zapisać grę i tego nie ukrywam. Dylemat jest w tym, iż komu kurwa chce się w środku akcji wychodzić do menu i zapisywać grę. Uważam, że jest to specjalne wydłużanie rozgrywki. Produkt oferuje nam bardzo dużą różnorodność wrogów w liczbie 4, tak więc będziemy raczeni masową ofensywą klonów.
Nieszczęśliwie się złożyło, że po kilku poziomach gra zaczęła odpierdalać fikoły, zacinając się zupełnie w randomowych pozycjach. A jak tam z naszą kochaną oprawą wizualną? Gra została wydana ponad dekadę temu, jednak wszystko wygląda jak powycinane z pudełka. Dosłownie wszystko. Nie jest to jedyna wada tego gówna. Modele postaci są jeszcze gorsze od wyglądu całego otoczenia, a bronie wyglądają jak patyki. Nawet napisy celu zaczęły mnie wkurwiać. Wszystko kurwa zielone, co oni nażarli się grzybków? W tej grze piksele wprost strzelają nam w gałki oczne. O audio ciężko mi jest nawet wspomnieć, gdyż by odjebać takie partactwo, trzeba się dużo napracować. Uwierzcie mi, że w tej grze nie ma ani jednego utworu muzycznego, no poza zapętloną sraką w menu. Same dźwięki przyprawiały mnie o dreszcze, gdyż tylko co słyszymy te dziwne piski wydobywające się z kwadratowych patyków. Nawet nie doświadczycie odgłosów przeciwników, gdyż mutacja zapewne zajebała im języki w gębach. Dużo odgłosów jest nieskalibrowanych z otoczeniem. Na przykład słyszałem dźwięki z piętra nade mną. Tak czy inaczej, audio się. Na koniec można śmiało powiedzieć, że Operation Martiarchy to jedno wielkie zjebane, wyruchane gówno, które nie powinno zobaczyć światła dziennego, a co dopiero by domagać się za to pieniędzy. Twórcy albo mają dużo odwagi, albo są debilami, wypuszczając to na rynek. Fabuła została tak permanentnie napisana na kolanie, iż nikt nie połapie się, o co w niej chodzi. W dodatku też możecie sobie ją wyjebać na wysypisko, bowiem historia nie jest odzwierciedleniem gry. Może i nie byłoby nic złego, gdyby twórcy prawidłowo zrobili system AI, bowiem to jedno z najgorszych dziadostw, jakie widziałem. Naturalnie do tego wszystkiego musi być koszmarna oprawa wizualna, nie wspominając o audio, które prawie w ogóle nie ma tutaj miejsca. Nie polecam tego ścierwa nikomu. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.